To jest kalosz. Jest brzydki, ale praktyczny. Tak zawsze myślałem o kombi od Volvo. Modele z lat dziewięćdziesiątych tej szwedzkiej marki były niezbyt urodziwe, ale za to praktyczne i niezawodne. Dziś twór bardziej współczesny, Volvo V pięćdziesiąt, które jest zdecydowanie milsze dla oka. Tylko pytanie, czy tak samo niezawodne i praktyczne. Sprawdzę to w dzisiejszym teście. Was zapraszam do subskrybowania kanału, a tymczasem zaczynamy. Spójrzcie tylko na to auto. Czy nie jest ładne? Wiem, pewnie i tak większość z Was z takim średnim przekonaniem powiedziała teraz, że mm, no może być. Sylwetka V pięćdziesiąt jest poprawna, jest zwarta, jest masywna. Na masce mamy takie wyraźne przetłoczenie, które wysuwa grilla trochę do przodu wraz z tym charakterystycznym logo. Z boku też jest całkiem nieźle. Zgrabna, poprawna linia. W ogóle V pięćdziesiąt jest dosyć zgrabne jak na kombi. A to pewnie dlatego, że jest oparty na tej samej płycie podłogowej P jeden co Ford Focus i Mazda trzy. Z tyłu charakterystycznie wysunięty zderzak oraz spotykane Volvo pionowe duże lampy. Model V pięćdziesiąt był produkowany od dwa tysiące czwartego roku przez osiem lat. W dwa tysiące siódmym roku przeszedł lifting, w którym zmodernizowano między innymi przedni pas i wzbogacono wyposażenie. Jeśli spotkacie model S czterdzieści, to pomimo mylącego oznaczenia jest to właśnie wersja sedan modelu V pięćdziesiąt. Zapraszam teraz do środka. W środku nie powinniśmy się zawieść. Jakość materiałów jest bardzo zadowalająca, tak samo jak spasowanie. Ja akurat mam wersję R-Design, ale wyposażenie prawie w każdym egzemplarzu jest na dobrym poziomie. Można także spotkać egzemplarze, w których wykończenie będzie z drewna i uwaga, jest to prawdziwe drewno, a nie imitacja. Duży plus za to. Sama konsola centralna, no mamy tutaj monochromatyczny ekran, e, radia, przyciski z telefonu, to trochę już archaicznie wygląda i kilka pokręteł od głośności czy też od, e, klimatyzacji. Początkowo wydaje się to być trochę skomplikowane, bo tych przycisków jest sporo, natomiast po kilku minutach daje się to opanować. Za konsolą, której wygląd jest, no powiedzmy sobie, dyskusyjny, trochę kontrowersyjny, ale na pewno ciekawy. Z tyłu znajdziemy półeczkę. No, można tam włożyć telefon, ale na pewno nie będziemy widzieć, co się z nim dzieje. Trudno było mi na początku znaleźć przyciski obsługujące wysuwany z górnej części deski ekran nawigacji. Są one ukryte z tyłu kierownicy. No jak już się dowiemy o tym, że one istnieją, to obsługa jest bardzo prosta, ale niestety nadal nie wiem, jak i czy w ogóle da się sterować pochyleniem tego ekranu. Jeśli wiecie, to podzielcie się tą wiedzą w komentarzu.
Schowek pasażera, o, nie jest on specjalnie pojemny, jest podświetlany. Znajdziemy także tam miejsce na umieszczenie płyty do nawigacji. Mamy tutaj dwa uchwyty na kubki, jestem bardzo z tego faktu zadowolony. Do tego ten schowek jest zasuwany, bez problemu sobie radzi z naszym testowym kubkiem. Podłokietnik nie jest regulowany ani na wysokość, ani na długość. Mamy tutaj półeczkę, a głębiej schowek, no taki niezbyt pojemny z portem U S B. Kierownica wygląda dosyć dobrze. Mamy tutaj przyciski do obsługi radia, telefonu oraz tempomatu. Zegary z niebieskimi tarczami są całkowicie czytelne. Mamy także tam dwa malutkie ekrany monochromatyczne komputera pokładowego, który obsługujemy z manetki kierunkowskazów. Jest to dosyć intuicyjne. Miejsca jest tutaj, no jak dla mnie wystarczająco. Jeśli masz sto siedemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, to będzie ok, ale wydawać by się mogło, że w aucie tej klasy powinno być tego miejsca więcej, ale za to fotele, o, fotele są bardzo wygodne, dobrze wyprofilowane. Nie dość, że wyglądają dobrze w tej dwubarwnej tapicerce, to jeszcze mają bardzo ciekawy profil, no i charakterystyczne dla Volvo zintegrowane zagłówki. Schowek w drzwiach, no jest malutki, ledwo tu się zmieści półlitrowa butelka. A teraz zapraszam do tyłu. Drzwi są bardzo małe, ale są wzmacniane, zresztą jak cała konstrukcja. Volvo stosuje S I P S, czyli system zapobiegania skutkom uderzeń bocznych. Oj, nie jest tu zachwycająco. Co prawda cały czas jest ładnie, kanapa jest dobrze wyprofilowana, tunel nie jest zbyt wysoki, mamy kieszenie w fotelach, mamy podłokietnik z uchwytami na kubek i ze schowkiem, ale miejsca to tutaj za dużo nie ma, jak na auto tej klasy. Jeżeli usiądzie przed nami wyższy kierowca, no to zacznie nam ugniatać kolana. No w tej kwestii mogli się postarać troszkę lepiej. Kanapa składa się w ten sposób i fajnie, że nie ma tutaj progu, a jak jeszcze widać, przestrzeń jest oddzielona demontowalną siatką. Zajrzyjmy teraz do bagażnika. Bagażnik ma czterysta siedemnaście litrów, a w wersji S czterdzieści czterysta cztery, czyli właściwie niewiele więcej niż kompaktowe hatchbacki. Znajdziemy tutaj kilka praktycznych rozwiązań, uchwyty na haczyki, składaną roletkę, którą można zdemontować. Mamy także przegrodę z siatki pomiędzy przestrzenią pasażerską. Pytanie tylko, jak z ustawnością. Sprawdzimy przy pomocy walizek. I w zasadzie, gdybym chciał zamknąć roletkę, to już powinienem skończyć test, ale pójdę na upartego i spróbuję jeszcze jakoś zapakować. Co prawda rezultat mi się nie podoba, ale mimo wszystko udało się zmieścić. Teraz czas na jazdę próbną.
Testuję V pięćdziesiąt z roku dwa tysiące jedenastego, czyli w wersji poliftingowej, z silnikiem diesla jeden sześć o oznaczeniu D dwa, czyli o mocy stu piętnastu koni mechanicznych. Mam takie wrażenie już od pierwszych kilometrów jazdy tym samochodem, jakbym znał go od lat. Faktycznie V pięćdziesiąt prowadzi się bardzo dobrze, ale w sumie nic dziwnego, jest to krewny Focusa. I na przykład zawieszenie praktycznie zostało tutaj przeniesione z Forda. Dokładniej z przodu kolumna MacPhersona, z tyłu wielowahacz. Pomimo tego, że mają one wiele cech wspólnych, mam jednak wrażenie, że tutaj jest ono zestrojone bardziej komfortowo, a kierownica i cały układ kierowniczy działają bardzo, bardzo czule. Trzeba się do tego przyzwyczaić, szczególnie przy wyższych prędkościach nie wykonywać zbyt gwałtownych ruchów. Pomimo tego, że jest tutaj komfortowo, dzięki oczywiście zawieszeniu oraz rewelacyjnym fotelom, które są wygodne, dobrze wyprofilowane i dobrze trzymają na boki, możemy się także w V pięćdziesiąt czuć bezpiecznie. Zresztą Volvo zawsze było znane z wysokiego poziomu bezpieczeństwa. I tak V pięćdziesiąt również otrzymał najwyższą notę, czyli pięć gwiazdek N C A P. Wygłuszenie też jest całkiem zadowalające, ale na moich wrażeniach nie poprzestaniemy. Czas na test decybelomierzem. Rozpędzamy samochód do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Gładka, sprawdzona droga. Sprawdźmy. No, czyli jednak miałem dobre przeczucie. Pomimo kiepskich warunków i tak wynik oscyluje w okolicach sześćdziesiąt i pół decybela, czyli bardzo dobrze. Testowane jeden sześć, no nie jest to sportowiec. Do stu kilometrów na godzinę przyspiesza w jedenaście i pół sekundy, ale też nie możemy przesadnie narzekać, bo moment obrotowy to dwieście siedemdziesiąt niutonometrów. Zresztą nie ma co się martwić na zapas, bo w gamie silnikowej znajdziemy nawet takie, które przyspieszają do stu kilometrów w niewiele powyżej siedmiu sekund, ale o tym więcej już za chwilę. Jeśli chodzi o widoczność, do przodu nie ma tutaj żadnego problemu, do tyłu jest trochę gorzej, bo jednak słupek D jest szeroki, w końcu musi pomieścić lampę. Przy manewrowaniu czy przy, e, na przykład zatoczce, no nie jest najprzyjemniej. A jak wypadł nasz egzemplarz w teście spalania? Spójrzcie na tabelę z wynikami testu. Jak zawsze, miasto, trasa oraz autostrada. Ogłoszenia na otomoto sugerują, że zakup Volvo V pięćdziesiąt to wydatek pomiędzy dziewięć a czterdzieści tysięcy złotych. Pełną listę możecie zobaczyć jak zawsze klikając w prawym górnym rogu.
Jeśli spojrzymy na listę silników, również zauważymy zapożyczenia z innych marek. Silniki benzynowe o pojemnościach jeden sześć, jeden osiem i dwa zero to te, które występowały także we wspomnianych wcześniej Fordzie Focusie i Mazdzie trzy. Tutaj zakres mocy od stu do stu czterdziestu pięciu koni mechanicznych. Najciekawsze jednak są charakterystyczne, stworzone przez Volvo jednostki pięciocylindrowe. Pojemność dwa cztery i dwa i pół litra. W zasadzie wszystkie silniki benzynowe można śmiało polecić bez większych obaw. Turbo doładowana jednostka dwa i pół to na pewno pozycja dla miłośników dynamicznej jazdy. W końcu do stu kilometrów na godzinę przyspiesza w siedem i trzy dziesiąte sekundy, a do tego silnik ładnie brzmi, no i można znaleźć, choć nie będzie to bardzo łatwe, wersję z napędem na cztery koła Haldex. dwa cztery natomiast dobrze współpracuje z instalacją L P G. Wśród silników diesla ponownie podział na te stworzone przez Volvo i te z zewnątrz. Rozpoznać je można oczywiście po ilości cylindrów, ale wszystko po kolei. Mamy do wyboru pochodzące z koncernu P S A jeden sześć oraz dwa zero. Ten pierwszy w wariantach mocy sto dziewięć i sto piętnaście koni mechanicznych. Ten drugi o mocy stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych. Ponownie napięcie rośnie, kiedy zbliżamy się do autorskich jednostek Volvo o oznaczeniu D trzy, D cztery lub D pięć. To seria pięciocylindrowych diesli o mocy od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Ponownie ładny dźwięk silnika oraz świetne osiągi. W silnikach wysokoprężnych także nie ma czego się obawiać. Oczywiście poza typowymi bolączkami diesla, czyli dwumasowe koło zamachowe czy zapchany D P F, jeśli występuje. Jeśli poszukujecie wersji z automatyczną skrzynią biegów, musicie być szczególnie uważni. Tutaj dostępne dwie opcje: Power Shift znany z Forda oraz Geartronic. Obie wymagają odpowiedniej eksploatacji. Jeśli w przypadku Geartronic zauważycie szarpanie podczas zmiany biegów, to zapowiada się bardzo kosztowna awaria elektrozaworów. Pomimo bardzo dobrych silników, Volvo nie jest wolne od usterek. Najczęściej występują problemy z elektryką, na przykład z radiem czy ekranem nawigacji. Na tej liście znajdują się także immobilizery czy alternatory. W zawieszeniu najsłabsze są łączniki stabilizatorów oraz łożyska przednich kół. W większości napraw jednak nie powinniśmy się obawiać, gdyż dostępność części jest wysoka w niewygórowanej cenie, a to przez ich dzielenie z Fordem. Podsumowując, spójrzmy na tabelę kosztów. Pierwsza z kosztami przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta. Druga z naprawami blacharskimi oraz poważniejszymi naprawami mechanicznymi. Czas podsumować nasz test. Na początek trzy argumenty na tak. Po pierwsze, gama silnikowa nie sprawiająca problemów z rewelacyjnymi jednostkami pięciocylindrowymi. Po drugie, komfort podróżowania. Mamy tutaj wygodne fotele i świetne prowadzenie. I po trzecie, zadowalające wyposażenie w większości egzemplarzy. A teraz trzy wady Volvo V pięćdziesiąt. Po pierwsze, mało miejsca dla pasażerów i mało miejsca w bagażniku. Jak na tę klasę spodziewałbym się więcej. Po drugie, drobne, choć irytujące usterki elektroniki. I po trzecie, szkoda, że tylne szyby po opuszczeniu tak bardzo wystają.
Dzięki za oglądanie. Zachęcam Was oczywiście do zostawienia komentarza pod tym filmem, kliknięcia łapki w górę i oczywiście zasubskrybowania kanału. Do zobaczenia za tydzień.